A tu mam ścieżkę na Gołuchów do pałacu i sobie nią pojadę. O, dobrze, że jest ta ścieżka, bo jechać po tym badziewiu to masakra by była. Aj, sakra, znowu mi te majta się. Masakra. To muszę na chwilę stanąć. Poprawić. Tak. Musicie chwilę poczekać, bo muszę naprawić. Tak to wygląda. No. Tak to wygląda. Polecić. Dobra. Możemy jechać dalej. Mam nadzieję, że już nie będzie mi wchodzić szprychy. Za mało ciężaru. I sakwa ten lata dookoła. Jeszcze muszę sprzęty podłączać. Mam tylko 30% baterii. O, dobra jest. Trzeba jeszcze muzę zarzucić. O. Aha, bo nie włączyłem tu. Dobra. Już okej, ludzie. Mogę jechać dalej. Ach, sorry, że majtam kamerą, ale muszę jakoś się usadowić moją dupą na siodełku. Tak se mieszkają. Tu jakieś krzaczory. No dobrze. Nic się nie majta. Jak majtka. I Obajtka. Ło, sarenka była. Ale very amazing. Wow, super. Tutaj Gołuchów to pełno tych zwierzaków. I też jest tutaj dużo dinozaurów. Słyszałem właśnie.
Najpierw zobaczę pałac, a potem do sklepu. Chociaż byłem już w tym pałacu, przejeżdżałem. Ale będzie okazja jeszcze raz zobaczyć, potem po południu jeszcze raz. Trochę wieje. Ludzi nie ma, pusto, bo to dzień tygodnia, to prace są. Nie tak jak ja, że się byczę. Jeszcze kawałek zostało. Dobra, na razie kończę, jak dojadę, to nakręcę dalej.